Cześć Asiu, dzień dobry, dzień dobry. Kolejna wspólna kawka. Co dobrego u Ciebie?
Dzień dobry, witaj. Dziękuję, bardzo dobrze, ale wracamy chyba szybko do tematu, bo z tego, co się zorientowałam, to ludzie czekają na to, żebyśmy dalej komentowały ten temat. Więc od czego zaczynamy?
Od samotności, Asia. My nie jesteśmy samotne, mamy siebie, mamy naszych słuchaczy, mamy swoje rodziny, mamy swoich bliskich. No ale temat nie jest zupełnie błahy. Mówiłyśmy tydzień temu o pladze samotności, o tym, że Polacy odczuwają samotność będąc w związkach, ale też i będąc w poszukiwaniu związku idealnego, disneyowskiej miłości o księżniczkach i księciach na białych koniach. No i mówmy o tym dalej, bo do tej pory tylko udało nam się zdiagnozować sytuację i powiedzieć o tym, jakie mogą być powody. Natomiast o dojrzałości dorosłych do wchodzenia w relacje jeszcze nam zostało wiele do powiedzenia. Jak myślisz, skąd się bierze to, że, że jako dorośli nie zawsze jesteśmy gotowi na drugiego człowieka, mówiąc już tak najbardziej ogólnie?
No, wymieniłaś tutaj takie magiczne słowo, dość, że trzeba mieć odpowiednie, no, nie tyle doświadczenie, co trzeba być dojrzałym, prawda? Ale ja myślę, że oprócz dojrzałości bardzo ważne jest też poczucie bezpieczeństwa i poczucie zaufania. To wszystko zależy od tego, co kto przeżył w przeszłości albo co obserwował w domu, tak? Jaki obserwował związek, relacje, na przykład pomiędzy rodzicami, jak, jaką oni mieli relację i to, jaki był wzorzec tej relacji w domu. Bo wiesz, jeżeli rodzice reprezentowali fajne małżeństwo, zgodne, w którym było widać miłość i przyjaźń, no to do takiego związku będzie dążyła potem osoba poszukująca takiej relacji. A jeżeli rodzice byli w szarpanej relacji albo ambiwalentnej, no to wiadomo, że ktoś może nawet wstrzymywać się od związku po to, żeby nie przeżywać takich samych uczuć, które przeżywał w dzieciństwie, obserwując relacje rodziców. To, to jest taka pierwsza rzecz, która mi przychodzi w tej chwili do głowy, jeżeli mówimy o poszukiwaniu idealnej partnerki, partnera. No przede wszystkim wzorzec, tak? I nie wiem, czy tutaj możesz się odnieść do tego w jakiś sposób społeczny, no ale wzorce, no to chyba też jest dziedzina socjologii.
Oczywiście, że tak, ale od razu chciałabym dodać, że to nie jest tak, że jesteśmy skazani na odtworzenie wzorca, z którego e, wyszliśmy z domu, bo w tej sytuacji wszystkie rodziny niepełne musiałyby rezonować na inne niepełne i nigdy w życiu nic nie można byłoby z tym zrobić. I tu akurat jest obszar pracy nad sobą, o którym pewnie będziesz zaraz mówiła. Wzorce mają na nas ogromny wpływ i ogromne znaczenie dla naszego obrazu świata, więc jeśli ten obraz świata zawiera w sobie jakieś wypaczenia albo trudności, to my z takim obrazem wchodzimy w dorosłość i ten proces socjalizacji nas w jakiś sposób obciąża, ale nie jesteśmy tutaj bezradni i może y, przejdźmy do tego, co zrobić z tym, albo jakie są inne czynniki, które już są w nas, bo środowisko to jedno, ale my przecież to jest druga sprawa.
No są wzorce i antywzorce, tak? No to, to, to jest taka podstawa. No przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że każdy z nas jest zupełnie kimś innym. Nie ma drugiej takiej samej osoby jak my. W związku z tym, jeżeli obawiamy się, boimy się, mamy lęki o to, że będzie tak, jak było gdzieś, bądź tak jak obserwowaliśmy, no to trzeba podjąć taką decyzję, że my możemy mieć zupełnie inne życie. Od tego trzeba zacząć i próbować własnymi siłami najpierw, tak? Próbować uczyć się, obserwować, doświadczać. Jeżeli jest coś, co nas blokuje i nie możemy sobie z tym poradzić, oczywiście zawsze można udać się do specjalisty, porozmawiać z nim i spróbować znaleźć tą blokadę, która powoduje, że gdzieś te związki, relacje, ta samotność no, przestają być dla nas satysfakcjonujące i potrzebujemy czegoś więcej, nasze potrzeby się zmieniają. I wydaje mi się, że dzisiaj już i w małych aglomeracjach zjawisko wsparcia psychologicznego, psychoterapeutycznego nie jest obce i coraz częściej ludzie korzystają z takiej pomocy. No, same mówimy o tym, że psychologia powinna być w szkole, prawda? Więc gdzieś otwartość na psychologię i na wsparcie psychoedukacyjne zaczyna być dość mocno widoczne. Ja spotykam się bardzo często z terapią par, czyli przychodzą do mnie osoby, które potrzebują pomocy. I to, co diagnozuję, to, co widzę, że jako pierwsze jest do pracy, to, to nie to, że ludzie są różni, bo ludzie są różni i będą różni, ale to, że nie potrafią szukać kompromisów. I myślę, że podstawą do, do tego, żeby stworzyć fajny związek, jest kompromis też samemu ze sobą, czyli żeby dowiedzieć się, kim ja jestem, jakie mam potrzeby, co, co jest moim ryzykiem, a co jest moją mocną stroną i nad czym mogę jeszcze pracować, co mogę rozwijać w sobie, a czego mam za dużo i z czego mogę zrezygnować, coś zmniejszyć, ewentualnie wypracować jakieś nowe schematy samemu ze sobą. Więc wzorce wzorcami, bo one są pierwsze, ale praca nad, nad strukturą ja i nad tym, żeby to ja powinnościowe nie było i ja idealne nie było aż tak wysokie, to jest praca nad ja realnym, czyli nad tym, kim dzisiaj jestem, tak? Pamiętasz te nasze rozmowy o ja realnym, idealnym i o ja powinnościowym. No, każdy z nas ma trzy ja. I to jest taka podstawa, dlatego zgłaszamy się do specjalistów, żeby zrównoważyć i popatrzeć na siebie. Chyba nie ma innej drogi, jak praca nad sobą, żeby mieć dobrą ze sobą relację. A jak ty myślisz?
No myślę, że Twoje słowa potwierdzają też dane dotyczące drugich i kolejnych związków, takich poważnych, które ludzie wchodzą w życiu i są takie Badania, które pokazują, że te kolejne, nie zachęcamy absolutnie do tego, by były któreś nieudane, ale te kolejne wersje związków być może odzierane są trochę z tego romantyzmu, z poszukiwania ideału, one są oparte na dużo większym, dalej idącym kompromisie i badania pokazują, że one potrafią być trwalsze, nie ze względu na to, że mamy wzór i ideał, do którego zmierzamy i trzymamy się go kurczowo, bo boimy się porażki, tylko dlatego, że jesteśmy już gotowi wskutek albo terapii, pomocy psychoterapeutycznej, albo też pracy nad sobą, takiego uświadomienia sobie, zrezygnować z pewnych rzeczy, pójść na ustępstwa tam, gdzie byśmy nie poszli i nie poszły jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. I te kolejne próby, oczywiście no, człowiek dąży do romantycznej wizji tego jednego związku na całe życie i sobie i wszystkim tego życzymy, jeśli to gra, ale te kolejne próby mądrzejsze, jeśli mądrzejsze, doświadczone bardziej i też pokazujące, co jest tak naprawdę ważne w tym, żeby z drugim człowiekiem móc funkcjonować, mają większe prawdopodobieństwo sukcesu, o tak powiem matematycznie. I to też jest budujące, bo faktycznie może te kolejne związki czy też próby już nie są tak pełne uniesień, płomieni, na początku pewnie są, ale, ale są też bardziej świadome, może nie tyle pogodzone z rzeczywistością, ale świadome, że to ja realne, o którym mówisz, to ono się toczy w codziennym życiu i byciu z drugim człowiekiem, a nie w disneyowskim wyobrażeniu o, o tym Marku Darcym czy Davidzie, Daniel Clifford, Cleaver, Cleaver, tak było w Bridget Jones, którzy między sobą walczą o, o Bridget z pudełkiem lodów czekoladowych. Także e, chyba ta dojrzałość nam też przychodzi z doświadczeniami, które mogą być wstępem do, do psychoterapii, a może być ona rozwiązaniem, które nam jakoś tam pomoże poszukać siebie.
Właśnie, no właśnie, to jest to, co zawsze rozmawiamy o tym, że doświadczenia nie da się przeskoczyć. I osoby, które mają wyobrażenie o doświadczeniu albo o życiu, no muszą jeszcze trochę podoświadczyć. Jednak porażki są nam potrzebne, bezpieczne porażki nam są potrzebne w dzieciństwie po to, żeby potem e, potrafić sobie radzić w trudnych sytuacjach w dorosłości. Ja o tym zawsze mówię rodzicom, nie bójcie się, żeby wasze dzieci e, doświadczały porażek bezpiecznych przy was. I to ma potem wpływ na to, jak podchodzimy do w realiu życiowym, jak jesteśmy dorośli, do kompromisów. Tak też kompromisów ze sobą samym, bo pójście na terapię albo po pomoc to też jest kompromis często, prawda? Bo tak jak powiedziałaś, różnica wieku ma znaczenie. Jeżeli osoba w wieku dwudziestu pięciu lat ma wyobrażenie o relacji, o związku, czasami przychodzą młodzi ludzie i mówią, ja to już szukam takiego jedynego na całe życie. No, marzenia są piękne, ale czy one są realne? A ile doświadczyłeś związków? Zawsze zapytam w takim przypadku. I taka osoba mówi, no w sumie to żadnego.
No właśnie. I to jest brak doświadczenia, bo jeżeli doświadczymy kilka związków, to wiemy, czego chcemy, ale też wiemy, czego nie chcemy, co jest bardzo cenne. W związku z tym zderzamy się z tym, że ideałów nie ma, a oczekiwanie na ideał, no właśnie, ten oczekiwanie na ideał, na ideał często kończy się tym, że w wieku około czterdziestu lat budzimy się i mówimy, kurde, moje koleżanki mają już dzieci, moi znajomi mają rodzinę i w zasadzie to, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem i gdzie dalej chcę iść. Więc doświadczanie nie jest niczym złym, bezpieczne doświadczenie. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma obawy przed doświadczeniem, no to powinien porozmawiać z psychologiem, sprawdzić, z czego to wynika. Czy to jest problem z lękiem, z zaufaniem, czy z obserwacji innych relacji z dzieciństwa. Warto na pewno nad tym pracować jak najszybciej, jak najwcześniej. A jeżeli chodzi o to, co mówiłaś, że doświadczamy bezpieczniej już drugich i trzecich związków, no to właśnie wynika z doświadczenia.
No tak, i znowu nawiążę do społecznych wymiarów tego doświadczenia. Dzisiejsza kultura, dzisiejszy sposób funkcjonowania, taki zindywidualizowany, taki nastawiony na siebie, no bo jesteśmy częścią kultury indywidualnej, współtworzymy ją, ale też trochę bierzemy te wzorce na siebie, sprawia, że też często poszukujemy gratyfikacji, czyli takiej nagrody natychmiast, czyli jeżeli coś mi nie odpowiada, to znaczy, że to nie jest dla mnie i natychmiast rezygnuję. Jeżeli chcę czegoś fajnego, idę na miasto, mam zdobyć fajne i być natychmiast zaspokojony, zaspokojona w tym, co robię. I to też sprawia, że nie inwestujemy w relacje dłuższe, które mogą nam przynieść radość, satysfakcję nie tylko dzisiejszej nocy, no ale może co, Asia, o tym porozmawiamy, o tych typach relacji i o tym, jak wchodzimy w te relacje, to już pozostawimy może na kolejne spotkanie, żeby też dać odetchnąć słuchaczom i nie zajmować zbyt dużo pięknej niedzieli.
Dokładnie, tak jak powiedziałaś, za dużo wątków jak poruszymy, to nic z tego nie będzie, a edukowanie nie polega na tym, że wrzucamy kilka lekcji, tylko jedną. W związku z tym do zobaczenia za tydzień. Zaczniemy od tego tematu, bo to trzeba kontynuować. Dziękuję Ci, Justyna, i do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich. Miłej niedzieli.
Dzięki piękne, Asia. I znów zaczniemy na smutno w przyszłym tygodniu, ale obiecujemy, że konkluzja będzie dobra. Także dziękuję Ci pięknie i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Może nie będzie na smutno. <laughs> Pa.